Hej, hej, witajcie moi kochani. Ostatnio pytałem was, czy podobałyby się wam odcinki odnośnie skamerów i większość z was odpowiedziała, że tak. Jedna osoba nie była pewna, więc postanowiłem zrobić taki odcinek. Dzisiaj pokażę wam screeny odnośnie oszustwa na 300 zł. Na szczęście do którego nie doszło, no ale było blisko. Jak możecie zauważyć, na screenie jest pewien Mateusz i nie jest to oczywiście mój screen, tylko screen kogoś innego, kto mi wysłał te screeny, tą rozmowę. No i przede wszystkim te screeny nie są uporządkowane, że po kolei, więc to od razu mówię. Jak widzimy, ogólnie chodzi o to, że gościu chciał się wymienić z innym gościem przedmiotem w CS-ie. No i jak zauważyć na screenach, tam jest, że gościu miał mu 300, że on namawia gościa, żeby mu pierwszy wysłał skiny, a jak ten mu wyśle skiny, to on mu dopiero potem wyśle hajs. Gościu na szczęście nie dał się nabrać i, że tak powiem, zrobił sobie żart i napisał, że wysłał skiny kurierem, to co widzicie na screenach. A gościu nie za bardzo chyba rozumiejąc, że skinów nie da się wysłać kurierem, się przestraszył i powiedział, że może zapłacić, jeśli mu cofnie tego kuriera, czyli nabrał się tak jakby. I znalazłem jego, tutaj wnioskuję, że wujka, nie wiem czy, tak jak widzicie na screenach, znalazłem jego wujka, czy tam jakiegoś starszego o wiele brata. No i jak widzicie, zapytałem go tam, czy zna, czy to ten. Odpisał mi, że tak. No i tak jak widzicie, napisałem mu, o co chodzi, ponieważ nie wiedział za bardzo, o co chodzi. No nie musi się znać, no bo jednak no, nie wszyscy w tym siedzą, w grach się znają. Wytłumaczyłem mu, że jak domniemam jego brat chciał oszukać na 300 zł. No i jak widzicie, odpisał, że okej, że rozumie i że jak będzie miał okazję, to zbada. Potem jeszcze tylko tego niestety już nie uwieczniłem. Dopytał się mnie dwie rzeczy, czy było to niedawno i czy są jakieś dowody odnośnie tego, że pan Mateusz robi to dalej, ale napisałem mu, że nie ma dowodów na to, że robi to dalej.
A drugie napisałem mu, że akcja, o której mówię, to jest z 24 stycznia. Pan mi podziękował i powiedział, że dobrze, że na szczęście, a no zresztą widzicie na screenach, że się nie udało. Także to by było na tyle na dzisiaj. Powiedzcie, czy podobają Wam się takie materiały, w których łapię oszustów i piszę do ich spokrewnionych, żeby, że tak powiem, ogarnęli swoich podopiecznych. No to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.